Dzień dobry i zapraszam na kolejną gorączkę sobotnich zakupów z drugiego lipca dwa tysiące szesnastego roku i dziś kupiłem sobie dziś kupiłem cztery gry komputerowe. Połowa będzie dla mnie, a połowa będzie dla mojego kuzyna. No to zaczynamy najpierw od mojego kuzyna. To gry dla mojego kuzyna kupiłem, nie dla siebie. Jest to Giant Sis-, Giant Sisters Twisted Dreams. Jest to platformówka. Ja sobie kupiłem dla mojego kuzyna. Ta gra wymaga Steam. Ta gra kosztowała dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tylko wejmę. O, jest. Tutaj jest kod, który został już użyty. Mój kuzyn już gra. To będzie dla mojego kuzyna. Muszę jeszcze to, to kupić dla siebie. Jeszcze jedna gra, e, dla kuzyna, którą kupiłem dla mojego kuzyna. Jest to Lego Batman. Ku-, kuzyn powiedział, że chciał Harry Potter, Lego Harry Pottera, ale niestety w sklepie nie było Lego Harry Pottera. Tu PEGI siedem zawiera przemoc, a tu Giant Sisters PEGI siedem. I tu jest płyta. Oj, to były gry dla kuzyna. A teraz czas na gry, które sobie kupiłem dla siebie. I to mamy grę Redneck Kentucky, nowa generacja kurek. PEGI dwanaście, zawiera przemoc i wulgarny język. To kosztowało dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Lego Batman kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to nowa generacja kurek. Nowa generacja kurek atakuje. I tutaj pamiętam, pamiętam tę grę. Grałem w demo. Spodobała mi się ta gra. Właśnie ją sobie kupiłem.
Za chwilę otworzę, a tu jeszcze jedną grę, którą sobie kupiłem, to jest Far Cry. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak samo jak Lego Batman. PEGI szesnaście zawiera przemoc. To jest to bezkonkurencyjny first person shooter nowej generacji. Strzelanki nowej generacji. E, te dwie gry to są same strzelanki. To otwieramy folię. Czekaj. Trudno się otwiera. No to może otworzę najpierw Far Cry, bo to jest łatwe do otwierania. Ech. Teraz zobaczmy Redneck Kentucky. Dobra, wszystko jest i teraz otwieramy. Jest tu płyta, C D ROM. Mhm. Tak, to C D ROM. A tu jest D V D ROM. Far Cry, zobaczmy. O, czekaj. E, moment, ponieważ nie chcę wam pokazać klucza do gry wieloosobowej. A tu jest instrukcja obsługi. A to są same sterowania. Coś. Um, z drugiej strony? A, jest coś z drugiej strony. Okej. Widzicie, to jest płyta. No dobrze. Czyli te gry są, należą do mojej kolekcji, a te gry są dla mojego kuzyna. To więc dziękuję za uwagę.